Siemanko, tu bubadadi.
I Dadino.
Dzisiaj otworzymy sobie przesyłeczkę z Allegro, z licytacji. No dobra. Przesyłeczka tutaj otwieramy. Mamy tak. Ładnie zapakowane. To już widać. Ładne. Ładnie, ładnie. Dobra. Zrobimy tak. Najpierw sobie weźmiemy limitowane. Mamy tak, bramkarz. Limitowanej edycji. Drugi z limitowanej. Kluczowy zawodnik. Szymon Pawłowski. Sobie go tutaj włożę. Ups. No, jest taki. Dobra. To teraz tak sobie tu położymy. Niezłe karteczki. Fajne, fajne. Dobra, tu mamy ulubieńca fanów. I mamy tak, bazówek mamy 100. Nie wiem, dobra, to tak. Tu, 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 tu. O, wschodząca gwiazda.
O, wschodząca gwiazda.
Radosław Murawski. Przemysław Pietruszka. Pietruszka. Zając. Stawarczyk, Lenartowski, Andradina, Gwiazda.
Gwiazdy.
Korzyn, Gwiazda.
Gwiazdy.
Wschodząca gwiazda, Błąd.
Co gwiazda?
Burić. Burliga, Gwiazda Dancz.
Gwiazda.
Jeż. Gwiazda, tak. Małkowski, Patejuk, Iwan, Widanow, Magiera, Banaś, Modelski, Piątek, Madej, Gwiazda Madej.
Gwiazda.
Dobra, to z tych to na razie nie będę wszystkich pokazywał. Teraz tutaj z drugiej kubki to mamy tak. Radowicz, Golański, Zachara, Kupisz, Brzyski, Szeliga, Dzalamidze, Bereszyński, Wschodząca Gwiazda Frączak, Kosanowicz, Gwiazda Lisowski, Sierpina,
Lisowski. Sierpina. Małkowski.
Nako Ulma, Rymaniak, Masłowski, Wschodząca Gwiazda, Jodłowiec,
Masłowski. Kaczmarek.
Kuciak, Kiełb, Gliwa, Lazdins, Kuciaka mamy, tak.
Mam Kuciaka.
Gwiazda Podgórski, Paixao, Lazdins, Chorwat, Cetnarski, Pinto, Janukiewicz, Robak, Hamalainen,
Szyndrowski.
Grodzicki, Łukasik, Kosecki, Gwiazda, Grodzicki, Kucharczyk, Kamiński, cicho, Dąbrowski, Rymania, o, Dąbrowskiego właśnie nam brakowało.
Łukasik. Kosecki. Harzyk. Dąbrowski.
Rymaniak, Janota, Plizga, Gwiazda, Broź, Trałka, Augusto, Hanzel, Gliwa, Kaczmarek, Sarki, Gwiazda, Radowicz. Zapraszam też do wymiany, bo nie wiem, mogę dać tutaj jakieś te, mogę dać też z Brazylii.
Golański.
Nie wiem, co chcecie, bo potrzebuję, bardzo potrzebuję album Ekstraklasy. Bo wtedy żałuję, że nie kupiłem, bo teraz nie mogę go nigdzie znaleźć. Jeśli ma ktoś na wymianę, to proszę piszcie na PW. Dobra, to by było na tyle. Ja się już z wami żegnam. No to cześć.
Cześć.